Ten Ćpaj Stajl po prostu to była nawijka o patologii i o tym, że rzeczywiście kurwy się porobić, ale potem coraz bardziej i nawet wymyśliłem sobie taką formułkę, że Ćpaj Stajl to nie jest styl ćpania, tylko ćpanie stylu. Tak, żeby się jakoś...
Zawsze wszystkie stare patusy przerabiają swoje patusiarskie nazwy na, kurna, na jakieś pozytywne hasełko, no nie?
Prawo?
Ja pamiętam, jak ja pierwszy raz o zipach usłyszałem i ktoś mi powiedział: stary, to są tacy, to są tacy małolaci, kurna, i oni mają nazwę zipy, bo oni ledwo zipią od takich, kurde, młodych, kurde, wiesz co, gości, co lubią zahulać i zaszaleć.
I tu w lewo.
A ja mówię, kurna, zajebista nazwa, mi się to zajebiście podoba. A ja potem słyszę ziomki i przyjaciele. Kurna, jakie nudy, kurna, co to w ogóle jest, kurna?
Nudy w chuj.
Mi się zipy w chuj podobało, kurna. A tutaj to wymyślili nagle bez sensu.
Ziomki i przyjaciele, ziomki, przyjaciele i koledzy.
No wiem, masło maślane, no bo nie, no w ogóle na siłę zrobione.
I dalsi znajomi.
<laughs> I ludzie, których nie znamy, ale cenimy, a pozdrawiamy. I pozdrawiamy. <laughs> No nie, no bez sensu w ogóle. Kurna, nie, niech Ćpaj Stajl będzie Ćpaj Stylem, proszę.
Ćpaj Stylem.